Witam, siemanko, tu Kris Kolekcjoner. Otworzymy sobie dzisiaj mega zestaw startowy z Biedronki. Ciekawe, jaką trafimy sobie limitkę X X L. To najbardziej jest tutaj dla mnie takim priorytetem. Priorytetem. Zestawik kosztował <coughs> czterdzieści dwa złote. I tak, mamy albumik, oczywiście. Oraz mam nadzieję, że... Hu, niestety. Niestety miałem nadzieję, że trafię mm, Szczęsnego, a jest James Rodriguez, którego już mam z wymiany zagranicznej. Oraz jest Wesley Sneijder, którego również mam, niestety. <clears throat> Mamy oczywiście standardowo książeczkę, której nie będę pokazywać. No i mam nadzieję, że przynajmniej w tych saszetkach będzie coś lepszego. Ok. Nagrywam to z marszu, więc może nie będzie tego tak dobrze widać. O, może tak. <clears throat> I tak. Bazówki, bazówki nie będę może czytać. <clears throat> Logo B V B mamy. I mamy Sterlinga na Rising Starze, którego mam. Bazóweczki. Mamy logo Chelsea. Mamy Masterka Lasse Schöne i One to Watch Garetha Bale'a. Bardzo fajna karta. Jedziemy z trzecią saszetką. No szkoda, szkoda. Myślałem, że Szczęsnego trafię. Trudno. Rodriguez. Lars Bender na masterze. No ale mamy coś fajnego. Mój pierwszy double. Pierwszy double. Super, super. Przynajmniej to. Uff, David Silva i Sergio Aguero. No, ekstra, ekstra.
Oraz mamy Sergio Ramosa na Fans Favorite. Również ekstra. Mój pierwszy double. Po otwarciu tylu blisterków. Super. Cztery bazóweczki. Mamy logo Galatasaray oraz mamy Defensive Rocka Fabiana Schara. Fabian Schär. Chyba go nie miałem. I tak. Mamy Mastera Gaitana. Mamy Bayern Monachium. Mamy Gabiego na K-Playerze. Ok, i ostatnia saszetka. Ostatnia saszetka. Bazówki, bazówki, bazówki. I trafiliśmy jeszcze eksperta Xaviego Hernandeza. <clears throat> Nie trafiliśmy Wojtka Szczęsnego, ale mimo to mamy dabelka. Więc jest naprawdę fajnie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć!